My absolutnie nie jesteśmy technicznie przygotowani do tego, co może się wydarzyć za jakiś czas.
Nikt w NATO nie jest.
Mówimy o plecakach, które mamy mieć w domach, o ulotkach, które rząd chce wysyłać i co robić, o liczeniu schronów, które są w stanie pomieścić jakiś niewielki procent ludności i o zakupach, które są w perspektywie kilku najbliższych lat.
Na tym etapie w NATO nikt tak naprawdę nie jest w pełni przygotowany na to, żeby odpierać e, zmasowane ataki za pomocą, no nazwijmy to dronów, tak? Jak to się popularnie mówi.
Mhm.
Czyli wszelkiej maści urządzeń o nazwach Szachet, Gierań i tak dalej. Nikt na to nie jest przygotowany, wszyscy się przygotowują i niestety wszyscy muszą czekać. Są różne rozwiązania, które są wprowadzane lub testowane jeszcze w różnych państwach, bo pamiętajmy o tym tak. Oczywiście ani z systemu Wisła, ani z systemu Narew nawet nie opłaca się za bardzo strzelać do tych tanich środków uderzeniowych.